Cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Garfield. No i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Remember Me. Dokładnie tak. No i wznówmy naszą opowieść w takim bądź razie. Serce matki to przepaść, na której dnie zawsze się znajdzie przebaczenie. Honoré de, Bal- de Balzac. Bardzo mądry człowiek, swoją drogą. I naprawdę fajnie, podoba mi się bardzo właśnie to, te...
The raid on La Bastille ended with nothing but more deception and emotional holes. Sure, Madame's rule has come to an end. But my past still eludes me. Without my memories, I have no choice but to follow Edge's instructions with hollow conviction.
Da się to przewinąć, to widzieliśmy już w poprzednim odcinku.
And despite the atrocities I witnessed in that prison winning me over to the errorist cause, the recovered memory of my crime is gnawing away at my soul.
Kurczę, nie da się. Trudno.
I pushed a man to suicide. What else have I done? Worse? Edge only sees cause for celebration. Our liberated comrades have remembered their credo and taken up the fight against sense and technology once more. And now he wants to strike at the heart of the reconversion project and smash Memorize forever. His plan: go for the Queen Bee, Scylla Cartier-Wells, president of Memorize. I must remix her worldview, skew her past and soften her heart. And so I asked myself, is winning this struggle worth losing my soul? Can one crime justify the reversal of another? The old Nillin seemed to have the answer. As for this Nillin, she doesn't have a clue.
No okej, w takim razie jak widzieliście, zaczęliśmy epizod piąty o nazwie Strzał w głowę. Epizodów ogólnie jest chyba osiem lub dziewięć, nie jestem do końca pewien o ich ilości, natomiast wiem na pewno, że jest, że jest, że ma, jest przede, przed nami jeszcze trzy albo cztery rozdziały. No i tak dokończę wam jeszcze swoją drogą, bardzo podoba mi się właśnie ten, właśnie te, um, wiecie, te idee
You're going to infiltrate the Memorize head office. Find that bitch Scylla and put an end to her reconversion project.
znanych ludzi, które są właśnie pokazywane tam.
Crush her errant beliefs. We must stop her from building an army of leapers.
Okej. Okay. Tu skończyliśmy w poprzednim odcinku. W sumie mogłem wam oszczędzić tej cutscenki, ale już trudno. No i teraz tak, gdzie my mamy iść? Wydaje mi się, że chyba w tym, że chyba tutaj.
Okej. Nie wiem do końca, co ja mam zrobić, cholera. Tędy raczej przejść nie przejdę. Um, tutaj to się chyba wrócę. Chcesz pysk? You wanna fight? E? E? Dobra. Um, nie wiem do końca, co ja mam zrobić. Gdzie ja mam iść. Tutaj jest droga zamknięta, więc tędy nie przejdę. Kurczę blade, no i co? No gdzie mam, kurczę, się udać? Błądzę, błądzę, błądzę. Oj, nie tak. Teraz, dobra. O, chyba będę musiał jednak pójść tędy, tylko cholera wie, jak ja mam to zrobić, skoro tutaj, kurde, jest... No i co mi z tego, że ja to podniosę, skoro to opadnie za chwilę. Oj, widzicie, no. Ojeju, jeju. Kurde, no. Nie widzę tutaj za bardzo miejsca, gdzie mógłbym się złapać, ani... Ani nic, no. Nie wiem, co ja mam tu w ogóle robić, cholera. Zamknięto dekretem zarządu. Cholera, no. O cholera, no to żem się wpieprzył, dobra. Prrr, cóż ja mam tam zrobić, cholera, no nie wiem. Że złapać się jakoś, nie wiem, kurde. Dobra, weźmy wzmocniony wzrok. No i cały czas mi pokazuje na ten billboard, tylko cholera, co ja mam z nim zrobić, no. O Jezu, takie buty, ale ja głupi jestem. O Jezu. <laughs> No tak, właśnie, właśnie tak to jest, kurde. Tak, uciekać lipery, cholerne gnoje, tak jest. Dokładnie. Bójcie się mnie. <laughs> Oj, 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 ale lagi tu mam, kurczę blade. Dobra, mamy kolejną tutaj paczuszkę. Hmm. Dobra, tam czerwone, tu kratownica, tutaj jakiś billboard. Dobra, no mam nadzieję, że to znajdę. E, o, o, o kurde. No, kolejny raz. O fuck, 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 fuck. To jest ten kutafon. Orzesz w dupsko. Kurde, na takiej małej powierzchni mam z nim walczyć. Kogoś tu chyba popieprzyło. Gorycz, tak, kurde, wypieprzaj. Ała! <gasps> Jasna dupa, jak mnie zrypał. Ała. Ty gnoju zasrany. To cholera jasna, co to ma być? Ja pierdolę. Jak się na mnie rzuca, cholera, weź idź. Kurwa mać.
Jasna cholera. Kurwa mać, no. Dobra, wiecie, nie będę się z wami pierdzielił. Senselfurii! Raz, dwa, raz, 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 raz. Teraz już nie jesteś taki mocny, co? Cholera, co to było? Ta kamera się wiksuje. Tak? Dobra, chłopie, co ja tu mam? Zbyt mały poziom, cholera, zbyt mały poziom, nie mogę nic zrobić. Teraz jeszcze, jeszcze zbyt mały, no patrzcie, no. Jeb, jeb, czy jeb, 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 jeb. Przeciążenie szmato. I dół. Pięknie. Kurde, jeszcze na tak małym... Jeszcze na tak małej powierzchni nie, nie, nie walczyłem z tym, e, z tym większym mutantem, szczerze mówiąc. O, tu mam się wespnąć, dobrze. Tutaj, w porządku, hopsia. Ale czekajcie, bo tam było... Tam były właśnie te, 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 te... No co? Ej, what the fuck? No, złaź stąd, Nillin. Jasna dupa. Dobra. E, tam było... Tam była chyba nasza znajdźka gdzieś tam. O, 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 jest, jest nasza znajdźka, widzicie? Dobra, mamy cztery focus boosty na pięć. Co jest, zimno jest? Się tak przed chwilą dziwnie jakoś trzymała, lol. Dobra, nieważne. Um, widocznie zimno. Uuu.
Hurry. This is our last chance to shoot Memorize, right in the brainstem.
Another errand. I'm not some obedient valet, Edge.
And I'm not your conscience, Nillin. You're as free as any other human.
No okej, dobra. Trochę mnie to zaczyna wkurzać, że ten Edge tak się rządzi. Trochę tego nie lubię. Um, no ale na razie cóż zrobić? No jesteśmy skazani na jego... Na jego jakiś tam widzimisię, bo e, nie wiemy nic o naszej przyszłości. Nadal odzyskaliśmy dopiero połowę nasze, naszych wspomnień, także no... Słabo trochę. Jebut! Okienica do góry, dziękuję bardzo.
Now live to serve you faithfully. From sanitation to Saberforce, they have become productive servants of society.
Okej.
The Reconversion Project by Memorize.
I know this place. It's been trashed.
Humane responses to barbaric peril.
The Errorists are causing chaos throughout the city. Use the diversion. Get up to Scylla's office.
Aha, czyli mam użyć tej windy, no dobrze. Chlub, dobrze, winda podjechała, można wsiąść. Można?
Citizens of Neo Paris, the Leaper threat has been addressed.
Co jest? A, takie buty, dobra.
Thanks to the Reconversion Project, they now live to serve you faithfully.
No, już, idziemy, idziemy. No, no, dawaj, dawaj, dawaj.
From sanitation to Saber Force, they have become productive servants of society.
Jebut. Pięknie, dobrze. Okej. Okay.
The Reconversion Project by Memorize.
Um, ulala, dobra, teraz musimy tędy iść, w porządku, już ogarniam.
Humane responses to barbaric perils.
Ulololo, dobra, jest, okej. Okay. E, kurczę, ale to... Nie, dobrze, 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 okej. Zrobiliśmy co musieliśmy, okej.
Tell me, Edge, how did you recruit me to the errorist cause?
Tommy claims that you just showed up in his bar one day.
Citizens of Neo Paris, the Leaper threat has been addressed.
A lost soul, adrift in a sea of regret.
Thanks to the Reconversion Project, they now live to serve you faithfully.
He says that he knew immediately that you were going to be one of us.
From sanitation to Saber Force,
But who can trust his memory these days?
You know, sometimes I think you're a better poet than a freedom fighter.
they have become productive servants of society. The Reconversion Project by Memorize.
Perhaps in another world I am.
Ta.
Humane responses to barbaric perils.
Poeta, no cóż. Okej, jesteśmy gdzieś na dachu.
More drones.
O nie, dron, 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 cholera.
Come on, Nillin. You can make it.
Nienawidzę tych gnojów. Dobra, spadać dronie. Teren jest obserwowany. O fucking bitch. Jasna dupa.
Citizens of Neo Paris.
Znowu się nie udało, nie.
More drones.
Kurde mu.
Come on, Nillin. You can make it.
A, czyli tędy teraz, tak? Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. Okej. Chyba nam się udało. O, o, mamy kolejny obrazek. Tutaj jest dron, tak, to jest na, nasza paczuszka. A, wypieprzaj dronie. Przepraszam, przepraszam bardzo. A, dobra, tędy chyba muszę iść. Nie, tędy nie. O, fuck. <clears throat> No sorry, Batory, ale jak ja mam go... A, widzicie, otwórz, zamknij. A, takie bo... Takie buty, zarąbiste. <laughs> Zarąbiste. Dobra, lecimy dalej w takim razie. E, hopsiaj tutaj. Tak jest. Ups, miałem małego laga. Dobra, jest gites.
The Saber Force has the district locked down.
Okej. Hopsiaj tutaj. Do góry, do góry. Cak. Okej. Teraz hopsiaj tu. Okej, mamy kolejny jakiś ten. Na zewnątrz. Kratownica, billboard, taki jasny, dobrze. Okej. Może znajdziemy, zobaczymy.
Edge. All this flood damage. They've lost everything. We did this.
The world is drowning, sis. You're the only one that can throw us a lifeline.
You're talking in riddles, Edge.
You are my scalpel, Nillin. A weapon against a planet full of tumors.
A scalpel. Interesting metaphor.
Trochę mi się nie podoba ten Edge coraz bardziej. Em, nie wiem dlaczego, aczkolwiek no to, co zrobili erroryści, naprawdę e, no nie należy być może do łatwych, ale, ale naprawdę no nie jest za fajnie moim zdaniem i panel no, słoneczny przesuń. Także no moim zdaniem to, co zrobili erroryści, to naprawdę jest no nieprzyjemna rzecz, mogę tyle powiedzieć. Dawaj, dawaj, dawaj. Bo jednak mimo wszystko zabrali, zabrali dom um, setkom, tysiąc, setkom tysięcy ludzi, tak? Także to akurat e, mi się nie podoba za bardzo w, posta w postawie errorystów, aczkolwiek no cóż można zrobić, no niestety. Czasami trzeba poświęcić, jak to mówią, um, czasami trzeba poświęcić e...
Not listening, go away.
Lol, Jezu, jak ta kamera się wiksuje, Boże, ktoś mógłby stąd coś zrobić. Czasem się mówi, że, że cel wymaga poświęceń, ale czy aż takich? No nie za bardzo, nie za bardzo. Moim zdaniem nie za... Cholera, nie za bardzo. <clears throat> No ale być może nie było innego, innego wyjścia, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale... No wiecie, teraz terroryści zamiast być bohaterami będą, będą uznani, uznani za, za morderców, tak? Za morderców, za, za, za złoczyńców, za tych, którzy sprowadzili na, na ludzi nieszczęście. O Jezu, nie, znowu te gnoje. O Boże, jak ja ich nienawidzę. Ty szmaciarzu zostań, no dobra. Wypierdzielaj. Każdy dostanie bęcki, każda.
Jep, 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 jep. Aj, nie udało mi się. <clears throat> Ups. Coś to się stało? No nie, jak to? Co ja mam teraz zrobić? Gdzie, co ja mam teraz zrobić? Ej. Mam z nimi walczyć tak po prostu, kurde? What the fuck w ogóle? Ha, super. Po prostu zarąbiście, wiecie? Nie ma co. O, udało się, jest, jest światło. Dobra, wiecie co, kurde? Albo nie, nie użyję jeszcze furii. Tylko i wyłącznie dlatego. Tylko i wyłącznie... O, teraz, teraz, teraz furia, teraz furia. Furia, szmato! Kurwa, co jest? No i dlaczego ja ich nie mogłem atakować? What the fuck? O, jak sobie poszedł się rąbać. Dobra, <clears throat> teraz mogę ich atakować. No i nie na długo, Holender. O Jezu. Ale głupszego, głupszego, że tak powiem, yy, głupszego yy, miejsca do walki naprawdę nie mogli sobie yy, znaleźć, wiecie. Znikające, znikające lipery, yy, cholera, które, które są yy, dość groźne w większej liczbie. <clears throat> Przy tak słabym świetle i pojawiającym się co, co jakiś czas, to trzeba być kurwa jakimś akrobatą cały czas, żeby... Znaczy, ja jestem akrobatą, dlatego skaczę cały czas, ale... <clears throat> No naprawdę chujowo to zrobili, naprawdę, no. Nie powiem, że żeby mi się to podobało, bo, bo naprawdę akurat to miejsce mi się za bardzo nie podoba do walki, ponieważ jestem e, po pierwsze w pewnym momencie nic nie mogę zrobić, jestem skazany na to, żeby, żeby... No, teraz mi się akurat udało, ale... No to nie było fajne, <laughs> szczerze mówiąc.
Leapers everywhere. The district is infested.
It was inevitable, but fortunate. They're drawing all the attention while you sneak into Memorize H Q.
A, no cóż... Um... <clears throat> Jakoś nam się udało pokonać tych wszystkich Reaperów, chociaż, chociaż nie było...
Forget me.
Chociaż nie było, nie było łatwo, tak? Dobra, tam mam jakąś kolejną znajdźkę, nie wiem, czy mi się, czy uda nam się... O, wtupsko. E, czy ja mam tędy iść przypadkiem?
Ym, nie wiem, nie wiem, nie, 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 chyba nie. Chociaż, nie no, gdzie ja idę teraz? <clears throat> Aha, idę tam, skąd przyszedłem, no nie dziękuję. Chociaż czekajcie, tu coś jest. A widzicie, jest i znajdźka. To jednak dobrze poszedłem. I plaster S A T trzy na pięć, no i gitara. <clears throat> Wybaczcie moją chrypkę, jeśli to słyszycie, ale naprawdę, no... Chyba się za dużo napiłem. Jak było gorąco, za dużo się napiłem tych napoi gazowanych, zimnych w dodatku, więc no, nie za fajnie. Gdzie jest ten dron zastrany? Tu jest. <clears throat> No już wypieprzaj, wypieprzaj. O dobra, teraz tam jesteś. Szybciej. O kurde. No nie, bez jaj. Trafienie elitarnego Enforcera spowoduje, że otrzymasz obrażenia. <clears throat> What the fuck? Co jest? Może chodzi o to, żeby mu bombę biologiczną przysa- zasadzić, co? Cholera, no. O ja, zdychaj szmato. Ej, no what the fuck? O, jest przeciążonko. Dok! Boom! Piękna sprawa. Alright. Dobra, zobaczmy sobie, co mamy tutaj w kombinacjach dostępne. Regenerację. Możemy odblokować sobie też presen. E, odblokujmy sobie może ten presen i wrzućmy go, powiedzmy, tutaj. Natomiast ten presen wrzućmy tu. Um, <clears throat> no i cóż, to by było na tyle. E, pot-, potem jeszcze wezmę i uzupełnię to. Otwórzmy może te drzwi, może coś tutaj znajdziemy w środku, ale chyba nie. Nie, jest, nie, nie ma, kurczę. Dobra, okej, idziemy w takim razie dalej. Ale kurde, ten gościu był mocny. No, no. Widocznie jedyna broń, jaką mogę użyć na niego, to właśnie ta broń biologiczna. Ta bomba biologiczna. Właściwie to... Wow! Ej, what the hell? Wypieprzaj stąd. Dobra. Muszę tą okienicę zamknąć, w porządku. Um, dobra, czyli co to ma być? Dobra. On będzie sobie leciał tamtędy. Jasny gwint, no jedźżeż tam już, leć, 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 no. Dawaj, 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 chłopie, dawaj, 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 dawaj. No. Raz, dwa, trzy. Ha, dobra, ja już wiem, co chyba, ja już wiem chyba, co muszę zrobić. Muszę iść tędy.
O Jezu, nie, co ja zrobiłem? God damn it. To nie tak miało być. <laughs> O jejusiu. O fuck. Dobra. No, no bez jaj, ty skurczysynu jeden pieprzony, no. Ojeju. <clears throat> No dobra, trudno. Musimy teraz poczekać, tutaj pójść, poczekać. Dobra, teraz tu idziemy, teraz tu idziemy szybko. Eee, aha, no super, dobra. Tylko jak ja mam to cholera zrobić? No bo to jest nie za bardzo tutaj widoczne, czekajcie. No. Ale cholera, no jak ja mam to zrobić? A czekajcie, ja już chyba wiem. Mhm. Takie troszkę dziwne to dla mnie jest, ale... No okej, zobaczymy. Czekajcie, czy ten... Widzicie, cholera, czekajcie, bo to... Ja muszę tą okiennicę zamknąć, jak on będzie... Nie, nie, no nie mogę, bo jak? <clears throat> Dobra, nieważne. <clears throat> Wezmę to, zrobię w inny sposób. Otworzę teraz tą okiennicę. I zobaczyć chcę, czy on się wbije do środka. No wbił się do środka. Okej. Dobra, to już wiem przynajmniej, co mam zrobić. Mm. <clears throat> Dobra, czyli tak. Um. Dobra. A nie, zaraz, zaraz. Nie, nie, muszę tak to zrobić. Bo muszę wziąć i otworzyć tą okiennicę. Czekajcie. Um, niech on sobie tu wleci, tak. Teraz ja otworzę tą okiennicę, spierdzielam byle szybko. I teraz zamkniemy tą okiennicę. Tak, on jest zamknięty w środku. Dobrze, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. O Jezu! Ajajaj, Holender. Prawie by się nie udało, czekajcie. Huh.
Okej, udało się, no. Dobrze, to wy se tam czekajcie, a ja sobie przejdę dalej, wiecie? Dobra, okej, ludziska. Em, już ponieważ ten odcinek trwa ponad dwadzieścia minut, to, y, zakończymy ten odcinek w tym momencie. Ja się z wami teraz serdecznie żegnam. E, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, no to pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, no i trzymajcie się. Do zobaczenia.